Szanowni Państwo, dziewiąta zero dziewięć, a zatem, tak jak lubię mówić, już jak przedwojenne pociągi, punktualnie rozpoczynamy naszą rozmowę w ramach Salespresso. Ja się nazywam Dariusz Milczarek, a moim gościem jest niezmiennie Marcin Kwiatkowski.
Marcin Kwiatkowski.
I to jest taki wstęp, który mam opanowany na pamięć i, i w zasadzie zmieniają się nazwiska, a ja dalej robię tą robotę na początku.
<laughs> Tylko nazwiska się zmieniają.
Ale długo nie będę tego robił, bo to potem wszyscy mają pretensje, że się w kółko Macieju przedstawia. Dobra, wróćmy do naszego case'u, czyli powodów, dla których ta cena mogła tak dużą mieć rolę w, w procesie niedomykania albo domykania sprzedaży.
Mhm.
Powiedziałem, że ci jeszcze jedną rzecz chcę powiedzieć, mianowicie dotyczącą tego budżetu, czyli tej rozmowy o pieniądzach, czy o zaangażowaniu, czy o inwestycji, zanim zaangażuję się w ostateczne rozwiązanie. Ja ci muszę powiedzieć, akurat ja pracuję w takiej branży, prawdopodobnie pracujesz w branży podobnej, istnieje takie prawdopodobieństwo, że na przykład bardzo dużą zmorą dla mnie jest tak zwany dział zakupów.
Istnieje takie prawdopodobieństwo.
Znaczy zmorą.
Mhm.
No, można powiedzieć, często zresztą biznes mówi tak, słuchajcie, to my tutaj sobie tu przegadamy, a potem cenę to już pogadasz z szefem, albo cenę zrobisz coś tam, albo cena będzie działem zakupów, albo coś tam. Czyli istnieje jakiś obiektywnie inny organ, czy to będzie osoba, czy to będzie zespół, dział i tak dalej, który już zajmie się negocjowaniem z tobą cen. I zazwyczaj, jak wiadomo, ten organ ma trochę inne interesy i inne cele niż organ, z którym rozmawiasz, bo temu zależy na rozwiązaniu, a tamtemu tylko na tym, żeby obniżyć cenę.
Mhm.
I to też jest moment, w którym można byłoby jakoś to przewidzieć, bo kiedy już, już wszystko złożysz i ten, do tego, na ten dział zakupów się natkniesz, no to w pewnym sensie możesz mieć problem. I teraz zadam ci takie pytanie, które jest pytaniem trochę retorycznym w twoim przypadku. Kto jest nam w stanie pomóc ograć, ograć dział zakupów? Tadam, tadam, tadam.
Ta, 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 ta.
No.
Nie no, oczywiście no, biznes, któremu zależy, ten kto ma ból.
Biznes. Czyli interesariusz, można powiedzieć, tego naszego przedsięwzięcia.
Mhm.
No właśnie. I teraz trochę jak mówię o tym w kontekście tego trochę budżetu, bo oczywiście interesariusz, czyli biznes nam pomoże, ale tylko wtedy, kiedy czuje, że my
I wracamy do mojego ulubionego bólu.
wracamy do twojego ulubionego bólu.
<laughs>
Tak, no jeżeli ja naprawdę chcę z tobą robić to rozwiązanie, bo czuję, że trafiłeś w ten mój ból, prawda, że tą wartość pokazałeś. No ale później, tak jak powiedzieliśmy, ten, ten sam dział zakupów, znaczy ten sam biznes może nam trochę pomóc w tym budżecie, bo jeżeli ja powiem, drodzy Państwo, no ja wiem, że my ofertę składamy i ten dział zakupów na koniec będzie się z nami tutaj negocjował rozwiązanie, już nie chciałem powiedzieć, że nas pałował, to też mamy takie doświadczenie, że no właśnie, że działy zakupów w zasadzie myślą tylko i wyłącznie przez pryzmat ceny. My nie jesteśmy najtańszą firmą na rynku. Wiemy, że są dostępni znacznie jakby atrakcyjniejsi partnerzy cenowo.
No i pytanie jest, czy my moglibyśmy ewentualnie liczyć na to, że wy, wy się trochę porozmawiacie z tym działem zakupów, jakoś, że wam zależy, jeżeli wam zależy, i ostatecznie pomoglibyście nam trochę się uporać z tym procesem, jeżeli oczywiście wam się spodoba ta propozycja. Pytanie, czy to jest w ogóle możliwe, tak? No to to jest pytanie o budżet de facto, zgoda?
Mhm.
O takie zaangażowanie klienta, czy jesteś gotów się trochę zaangażować i mi trochę pomóc.
Mhm.
Moim zdaniem, jak ja tego nie zrobię teraz, tylko już po wszystkim, to jestem w rękach wyłącznie działu zakupów. I jest po, po mnie. Znaczy oczywiście no, są różne działy zakupów, są też fajne działy zakupów, które rozumieją, że trochę muszą ugrać, że to jest ważne, no ale jednocześnie rozumieją ideę tego, nie? Masz takie poczucie, że to... Mm, nie, że to może, że, że nie wiem, że na przykład, czy masz takie doświadczenie, że jakby w ramach rozmowy o budżecie gdzieś uczuliłeś swoich partnerów na taką potencjalne zagrożenie, jakie się może wydarzyć?
Czekam, jakie pytanie zadasz. Słuchaj, to, to dwa przykłady. Tak? I, i to uprzedzenie było elementem większej całości, bo ja z uporem maniaka, jak wiesz, będę wracał do bólu, mimo że jesteśmy przy budżecie.
No.
Jeden przykład to rzeczywiście klasyczna sytuacja, czyli byliśmy po rozmowach z biznesem, no i telefon jest z działu zakupów. Dzisiaj, mimo że to było kilka lat temu, pamiętam jak się ten człowiek nazywał, ale to mniejsza z tym. No i jest standardowa rozmowa, czyli dostaliśmy pana ofertę, tylko że ona jest droższa od e, tych ofert, które mamy. Ja mówię, no wie pan, no, no tak, tak, dokładnie tak.
Nie mamy na sztandarach, że jesteśmy najtańszą firmą.
To mówię, no, nie, nie dziwi mnie to, bo, bo na ogół tak jest właśnie, że ta nasza oferta jest raczej z tych droższych niż tańszych. No i tu się zaczyna klasyczna gra właśnie działów zakupów, ale też nie tylko działów zakupów, tylko klasyczne gry negocjacyjne, czyli tak, tak zwana złote góry, tak, czyli ale wie pan, jak tutaj pan, pan, państwo wejdą do nas, to później w perspektywie są złote góry i tak dalej, i tych szkoleń więcej. Ja mówię, no okej, no to jak będą już te złote góry, to wtedy możemy negocjować, ale na razie rozmawiamy o wąskim zakresie i, i cena jest taka, jaka jest. No i tam dalej ta rozmowa, łącznie z tym, że to zeszło do tak zwanej polityki cenowej, czyli ten człowiek bardzo chciał, żebyśmy zeszli z tej ceny. Ja mówię, pan, pan, mamy taką politykę cenową, że no, no tak, tak się pozycjonujemy. Na co on powiedział, no wie pan, ale polityka cenowa jest taka, że od tego, że można ją zmienić. Ja mówię, właśnie wie pan, <laughs> definicja polityki cenowej jest zupełnie odwrotna, tego się nie zmienia. I ten, ja lubię opowiadać ten przykład, bo on jest taki bardzo wyrazisty, bo on rzucił słuchawką. Tak?
Mhm.
On w tym momencie po prostu nawet nie powiedział do widzenia. No i teraz dochodzimy do tego, tej roli właśnie biznesu, bo rzeczywiście tam były trzy oferty, nasza była tam, to nie było tam dziesięć czy dwadzieścia procent więcej, tylko to było połowę więcej.
I po miesiącu on zadzwonił już zupełnie innym tonem, chociaż słychać było, że nie jest zachwycony tym, że musi dzwonić. Powiedział: ok, panie Marcinie, to poprosimy o wzór umowy. Inaczej mówiąc, tam biznesowi tak zależało, że nawet jak on wrócił i nie zarekomendował naszego rozwiązania, no bo z jego punktu widzenia było dużo droższe, no to biznes zadecydował o tym, że woli drożej, ale tu niestety, znaczy niestety, stety wracamy do bólu. Biznes widział różnicę między tańszymi rozwiązaniami a naszym rozwiązaniem w kontekście ich sytuacji, bo to nie chodzi o to, że nasze rozwiązanie jest po prostu zawsze o pięćdziesiąt procent więcej warte dla każdego klienta. Dla tego klienta były.
No tak, ale zgoda. I znaczy tak, no bo jak wracając do, do tego o tym budżecie, no ten sam budżet nam dużo rzeczy nie załatwi. W takim sensie, no jeżeli tego bólu nie ma i nie ma tego ssania na ten budżet, no to jakby nic nam nie załatwi.
Mhm.
Jedyne, przed czym nas uchroni, według mnie ta rozmowa, to po pierwsze, żeby trochę odcedzić te ziarno od plewy, prawda, czyli na poważnie czy dla żartu. Po drugie, żeby zbudować tą takie, taką przestrzeń cenową, czyli jakby no, to jest dwa. I trzy jednak, to też ma znaczenie, bo jeżeli ja ci powiem tak, słuchaj, umówmy się w takim razie, że ja ci przygotuję propozycję i ona będzie w ramach tego obszaru i oczywiście weźmiesz ją, jeżeli ci się będzie podobało. Jak ci się nie będzie podobało, to jej nie weźmiesz. To potem już rozmowy nie polegają na obniżaniu, bo oczywiście tam będziemy negocjować, ale czy ci się podoba, czy ci się nie podoba, a nie żeby jakby storpedować wszystko jakimś zastosowaniem, bo to to chodzi, że trochę eliminuje zastosowanie tych wszystkich sztuczek, technik takich negocjacyjnych.
Mhm. No tak.
Nie? Okej.
I to, i to właśnie dlatego może, być może to wspomnieliśmy wcześniej, powodem jest to, że ten człowiek musi ściągać spodnie, jest właśnie to, że jest podatny na te sztuczki. Ale ja nawet powiem, rozwinę to jeszcze kawałek ten wątek, który poruszyłeś. Dział zakupów jest dla mnie przykładem. Bardzo często w sprzedaży mamy sytuację, kiedy nasz rozmówca musi z tą ofertą po prostu pójść dalej, tak? Albo w, przez, musi przepuścić przez procedurę, która oznacza jest dział zakupów, którego intencją jest zawsze zbicie ceny, albo musi pójść i obronić tę naszą propozycję na przykład na jakimś zarządzie, czy z właścicielem, czy z kimś tam.
Tak.
I teraz rozmowa o budżecie, to, to, to jest to, co ty zwróciłeś uwagę, to nie jest tylko powiedzenie, u nas to będzie kosztowało tyle, ale to jest też rozmowa o tym, czy ty jesteś przekonany do bronienia tej ceny.
Tak.
Bo to, czy kontra pójdzie z działu zakupów, czy od zarządu, który, do którego pójdziesz z trzema propozycjami, to z mojego punktu widzenia jest kluczowe to, zanim się zacznę angażować w tworzenie tych ofert, żebym wiedział, że ty jak pójdziesz na zarząd, to powiesz, ok, ta propozycja, no, ona jest droższa niż te dwie pozostałe, ale ja ją mimo wszystko rekomenduję, bo ona jest tyle warta.
Tak.
I to jest też rozmowa o budżecie. To jest to, co powiedziałeś, że to właśnie to zaangażowanie.
No tak, tak, tak. Tak, tak. Ale ciekaw jestem, jak do tej całej naszej układanki pasuje jeszcze trzeci element, bo ty wspominałeś o trzecim elemencie kwalifikacji klienta, jakim jest proces decyzyjny.
Mhm. Mhm.
Jak według ciebie ma się proces decyzyjny do negocjowania ceny, czy też do pracy, do, do w ogóle do, do tej do całej tej zaga...
Ale ty wiesz, że ja wrócę do bólu.
No, wracaj.
<laughs> Słuchaj, no oczywiście, że się ma, bo mm, abstrahując już, że nie, pewnie nie mam czasu, żeby rozmawiać o całym procesie decyzyjnym, no to To ten dział zakupów jest właśnie tego przykładem. Dział zakupów nie rozumie często problemu. Z całym szacunkiem dla działu zakupów, po prostu nie, nie, nie zna wszystkich obszarów działalności swojej firmy. Dla działu zakupów, czy on dzisiaj negocjuje usługi bankowe, czy usługi szkoleniowe, czy flotę, czy co. On nie musi być w tym wszystkim ekspertem w takim rozumieniu, że wiedzieć, jakie potrzeby mają działy, które mu zlecają to zadanie. On ma wynegocjować cenę. Tak? I wobec tego proces decyzyjny jest tu o tyle istotny, że jeżeli ja zdefiniuję, że ośrodek decyzyjny jest gdzie indziej, że z tobą mi się fajnie rozmawia, ale będzie już w tym razem nie dział zakupów decydować, tylko będzie decydować ktoś jeszcze w firmie albo współdecydować z tobą, to ja się powinienem zastanowić, czy ten, ta druga osoba, bądź to ciało, które będzie współdecydować, bądź decydować, czy oni mają te same bóle, które masz ty. I, i taki fajny przykład od jednego z naszych klientów, też właśnie jak rozmawialiśmy o budżecie, o bólu, o procesie decyzyjnym, to był przykład, kiedy oni rozmawiali z jednym działem w firmie i dali ofertę, która dokładnie adresowała bóle tego działu. Później to poszło, okazało się, że ośrodek decyzyjny jest gdzie indziej i ten inny dział to po prostu mówiąc wprost wyrzucił do kosza tą ofertę. Ale uwaga, dla tego działu ta oferta też miała potencjalnie bardzo dużą wartość, tylko w samej ofercie to nie było zaakcentowane, bo było skupione na tym bólu, z którym się...
Okej.
Więc e, warto, zanim zacznę ofertować, zmapować ten proces decyzyjny i się zastanowić, czy czasem decyzję nie będzie podejmować ktoś, kto może mieć inne bóle niż te, które ja przeczytałem w rozmowie z tobą i uwaga, czasami te bóle są nawet przeciwstawne.
Okej. Kumam. No dobra, gdybyśmy mieli to jakoś spuentować odrobinę, bo to już jest czas na, na jakąś tam puentę czy podsumowanie yy, i dobrą radę dla tego naszego potencjalnego radiosłuchacza, skoro już go tak nazywamy. Zresztą nomen omen Robert, zdaje się.
Mhm.
Yy, no ale nieważne.
Okej.
Panie Robercie, jeżeli pan jest, to przepraszamy, może coś tam pozdrawiamy.
To pozdrawiamy przy okazji.
No tak, ale to wygląda na to, że tak. No po pierwsze, targeting. Sprawdźmy, czy my na pewno dobremu klientowi operujemy. Po drugie, no sprawdźmy, czy my mamy, czy my żeśmy zbudowali to ssanie przy pomocy tej, tej wartości, tak, że czy umiemy naprawdę, czy się umiemy wyróżnić.
Mhm. Mhm.
Dalej, no zanim cokolwiek zrobimy dalej, sprawdźmy ten poziom zaangażowania, gotowości i przede wszystkim ten obszar budżetowy. Dalej, sprawdźmy, jak wyglądają wszystkie persony, znaczy w ogóle jak wygląda proces zakupowy i tak naprawdę, czy one, czy te osoby mają, widzę, widzą to samo.
Widzą wartość, tak.
Tak, i przede wszystkim, czy my możemy jakoś do nich mądrze dotrzeć i dopiero wtedy przygotujmy mocne rozwiązania, nie zawsze się oczywiście tak da, no bo wtedy wiemy, że to się ma szansę udać.
I jeszcze mało tego, jest ostatni etap, czyli te negocjacje i tak się pojawią, czyli klient i tak pewnie powie fajne, ale drogie.
No oczywiście, no i tutaj, no tutaj żeśmy tego nie dotknęli, ale masz rację, to jest jakiś element, którego powinniśmy
Ale on wynika z tych poprzednich. Jak mam mocne argumenty, to, to wtedy łatwiej mi bronić cenę.
dokładnie tak. No dobra, Marcin, bardzo Ci dziękuję za ten nasz wspólny tydzień. Zawsze lubiłem te rozmowy, takie są poukładane, Mam paru takich gości, którzy są jeszcze bardziej chaotyczni ode mnie.
Dzięki również.
I wtedy ta, to jest, mamy freestyling, a tutaj jednak żeśmy trochę strukturę nadali temu.
Choć mam wrażenie, że trochę freestyle też było, ale
Było, było. Bo bez freestylingu świat byłby po prostu fatalny, jednak trzeba by było.
i nudna byłaby rozmowa.
No dobrze. Szanowni Państwo, do usłyszenia w kolejnych częściach i miłego dnia.
Do usłyszenia.